Siema, z tej strony Bartek i to będzie krótki poradnik dotyczący notacji na kostce Rubika. Zapraszam.
Notacja to jest literka, która odpowiada każdemu ruchowi ścianki. Więc tak. To jest ruch U, U prime, R, R prime, L, R prime, D, D prime, B, B prime, F, F prime. Teraz wam tutaj wkleję zdjęcie, jak to wszystko wygląda. Myślę, że warto jest się tego nauczyć, ponieważ bez tego nawet nie będziecie mogli pomieszać kostkę z crumble'em. Dzięki za oglądanie, cześć.